Patolog skład. Tak, pijemy wina od skurwysyna.
Bo to wina, pijemy ich od skurwysyna, lipa z miodem, malina, wiśnia, kokos, cytryna, jabłko z miętą, czarna porzeczka, brzoskwinia, paczamba, Fatima, było i nima.
I jestem pod sklepem, robię szybką ściepę.
Szybka ściepa na wino, nie damy dziś wytchnienia patologicznym dziewczynom.
6 rano za 6 złotych, najlepiej wino klepie, trochę mnie telepie.
Po leśnym disco stepie, pierdolnik we łbie, czuję się winny.
Zagłoba pił wina, ja też chcę być słynny, jak dojdę do wprawy. Będę pił z rynny, nie jestem inny, mówią na mnie blada twarz, możesz ze mną pogadać, jak na wino masz.
Blada twarz. Jak dasz, to ogarniasz, jak nie, to pal wroty. Kopsnij trochę floty, nie bądź z Tel Awiwu, to nie jest historia z filmu, to życie. Nie jak w Madrycie, a na polskiej ziemi, gdzie każdy preparat to doceni i nie zmieni. Będzie jebał wina, jak każdy, kto należy do
Patolog skład! Bo to wina, pijemy ich od skurwysyna, lipa z miodem, malina, wiśnia, kokos, cytryna, jabłko z miętą, czarna porzeczka, brzoskwinia, paczamba, Fatima, było i nima. Bo to wina, pijemy ich od skurwysyna, lipa z miodem, malina, wiśnia, kokos, cytryna, jabłko z miętą, czarna porzeczka, brzoskwinia, paczamba, Fatima, było i nima.
Jebemy wina, wiśnia, kokos, cytryna, lipa z miodem. Nie jeżdżę wtedy samochodem, jabłko z miętą, brzoskwinia, upodliłem się jak świnia. Jebłem czarną porzeczkę, ja chcę kurwa wina beczkę.
On chce kurwa wina, beczkę, ja obciągam dziś wina żołądkowa, kokos i malina. Palę lumy prezydenckie, nie mam dźwięków, to cudzesy. Dymam wszystkie buraczanki od 14 do 16. Jak się uda, to zaszyję i 15. Lubię takie, jam patolog.
Nie rozkmini tego żaden socjolog, GTS jest blisko. Przyjdź do mnie cipko, pójdziemy na winko, zrobimy je szybko. Będzie gibko, lubię tańczyć z Litką, nie żaden Lipton, to smaczne winko, nie ufaj drinkom, tylko pij to.
Po malinie cały żyje kokos, to jest dobra sprawa, nie jak zgaga po cytronie i wisience. To przeżyłem, chcę nowości, oto w kurwę dziwkarz jak najbardziej kurwa prosi. Z chłopakami jebie wina od poranka do poranka, a na leśnie jestem mistrzem, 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 królem burów, a nie żadnych kurwa szczurów.
Patolog skład.
Bo to wina, pijemy ich od skurwysyna, lipa z miodem, malina, wiśnia, kokos, cytryna, jabłko z miętą, czarna porzeczka, brzoskwinia, paczamba, Fatima, było i nima. Bo to wina, pijemy ich od skurwysyna, lipa z miodem, malina, wiśnia, kokos, cytryna, jabłko z miętą, czarna porzeczka, brzoskwinia, paczamba, Fatima, było i nima.
Patolog to patologów skład. Każdego dnia jebiemy wina. Patolog to patologów skład. Każdego dnia jebiemy wina. Patolog to patologów skład. Każdego dnia jebiemy wina. Patolog to patologów skład. Każdego dnia jebiemy wina.
Za rok back, Patolog Squad.